Dzień dobry. Witajcie, witajcie. Dzień już wstał o godzinę i dziesięć minut temu, bo ja zacząłem od piątej. Jest szósta dziesięć. Myślałem, że ta kamera będzie trochę bardziej rozjaśniać. No, ona troszeczkę potrzebuje więcej jednak światła zewnętrznego. Znaczy tu przede mną ładnie widać, ale no ogólnie widzicie tak jak ja widzę. Więc tu myślałem, że będzie fajniejsze ujęcie, fajniej to będzie widać. Także dzień już wstał u mnie. No wiadomo, tak jak już wcześniej mówiłem, staram się wstawać o piątej, ruszać o piątej. Z tego powodu, że łatwiej, szybciej wszędzie dojechać. I tyle, no. Zresztą ja wolę jeździć z rana niż po, niż, niż po południu. Po południu człowiek po całym dniu zmęczony, wytyrany. Tylko myśli, aby glebnąć się i poleżeć. I pooglądać YouTube'a. A z rana to jest tak fajnie, luźniutko. No, jak widać, nie tylko tiry jadą, ale osobówki też przez Brenero cisną. Także kamperów, kamperów jedzie jeszcze sporo na, na niemieckich numerach na Włochy. Czyli będą poza sezonem odpoczywali. No wczoraj było dwadzieścia cztery stopnie jak... A, bo nie nagrywałem to. Kurczę, miałem nagrać dzisiaj rano, gdzie stoję. Nagrałem wam tylko popołudnie e, wczorajsze, a, a poranka dzisiejszego nie nagrałem. Zresztą to i tak w nocy był najbardziej parking oblepiony i samochody stały wszędzie, gdzie było tylko troszeczkę miejsca. To wszędzie stały samochody. No problem, problem jest duży z parkingami na Brenero, że no mówię, ja o piętnastej stanąłem na miejsce i to też w takim miejscu nie bardzo, ale no tam przykleiłem się do jednego człowieczka. Powiedział, że za dwie godziny on odjeżdża, po dwóch godzinach zmieniłem miejsce, bo miałem jeszcze dwadzieścia minut czasu jazdy, więc dnia nie kończyłem. Tylko zaczekałem dwie godziny, przestawiłem się, bo bałem się, że ktoś będzie przejeżdżał, że mi przerysuje.
Już. To już nie są te widoki. Ale tak, słoneczko. Słoneczko ładnie świeci. Człowiek inaczej ma podejście do życia. Jak słoneczko daje witaminę D. A jako jajeczko trzeba jeść ponoć, że wtedy się lepiej wchłania ta witamina D. Ponoć cztery jajka, cztery do pięciu jajek na śniadanie się powinno jeść. No ja jadam zwykle dwa. Ja jestem jakoś mało ten, mało, mało pojemny. I śniadania jadam takie nie za bogate. Ale nic. Będzie się coś działo, będę się włączał na tą chwilę. Verona przede mną. Do Verony mam jeszcze do miejsca docelowego czterdzieści dwa, więc kilometry, więc do Verony będzie jakieś trzydzieści. Także jak coś się będzie działo, to, to się włączę. A tymczasem do przodu po płaskim. Dobra, tak. Już towar rozładowany pod Veroną. No i teraz pod Mediolan trzeba jechać na załadunek. A jeszcze dzisiaj wrócić na Brenero. Dobra, kilometr do parkingu.
Po dwóch kilometrach zjedź, kierunek Desenzano. Po trzystu metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, kierunek Mantowa.
No, cieplutko i jest Lago di Garda.
Po czterdzieści metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Po dwóch kilometrach zjedź, kierunek Lonato.
Także, także jak widzicie, napis Lago di Garda za każdym razem blisko, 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 aż w końcu, aż w końcu którymś razem trzeba będzie zajechać. No. Dobrze, to potem.
Po prawo.
Tak, widzicie, Lago di Garda prosto, a ja, a ja znowu na tym rondzie w lewo. Autostrada. Dobra. Ale najważniejsze, wykąpany, wypoczęty.
Po stu metrach lekko prawo, A cztery, E siedemdziesiąt, kierunek Milano, następnie pojedź autostradą.
No. Także wykąpany, wypoczęty. piętnasta, trzeba ruszać, bo to na styk,
Lekko prawo, następnie pojedź autostradą.
żeby się udało przelecieć Brenero. Będą duże korki, no to nocleg na Brenero. Wiedziałem, że włączę się, jak się coś zmieni.
Po ośmiuset metrach zjedź, kierunek Peschiera, następnie skręć w lewo.
trzydzieści dwa stopnie Celsjusza. No cóż. Który to? dziewiętnasty wrzesień. Idzie żyć. Idzie żyć. Ciepło, kurtki nie trzeba nosić. Klimę musiałem podkręcić, bo mówię, kurna, coś się chyba popsuło, ale patrzę, trzydzieści dwa stopnie, to nie dziwne, że na wiatraczku dwa, dwa, drugi stopień nie chciało to chłodzić. Piąty stopień i chłodzi.
Zjedź, kierunek Peschiera, następnie skręć w lewo.
Miałem pasażerek pięć, ale nie, ale na szczęście, no, na szczęście się wyprowadziły, także no, muchy, no są, są. Jest ciepło, to i są muchy, no. A może to dlatego, że ja pachniałem nie bardzo, to przyleciały. No, no tak, aha, kurwa, no on przejdzie, a ja nie przejdę. Aj, dobra, na razie. Bo to kurwa, widzicie, no, jest, to są Włochy, pasek zjazdowy, sto metrów, że no chuj, no zablokowany, no. I tyle, nic nie zrobię.
No i tak to jest, pracując na tirach. Jedziemy przez Brenero. Na z rana jechałem. Ten sam widok, tylko w drugą stronę był. A teraz po południu, w promieniach słońca, trzy dychy na zewnątrz i widok. No, poda-, fajny, fajny. Jadę już, nie wiem, któryś raz z kolei tędy.